Czy czasem czujesz, że nie jesteś w stanie nic zrobić? Może utknęłaś na kanapie albo w łóżku, scrollując media społecznościowe i tak naprawdę wiesz, że masz inne rzeczy do zrobienia, ale czujesz się nimi przygnieciona, przytłoczona i nie bardzo rozumiesz, dlaczego nie możesz tego zmienić, dlaczego nie możesz po prostu odłożyć telefonu i zacząć działać. Może nawet myślisz, że coś jest z tobą nie tak i jednocześnie pożerają cię wyrzuty sumienia. Jeśli tak, to być może doświadczasz paraliżu wykonawczego. I jest to coś, co bardzo często występuje u osób z A D H D, ale co ciekawe, paraliż wykonawczy nie znajduje się w oficjalnych objawach tego zaburzenia neurorozwojowego. Jednak wiem, że dużo osób się z nim zmaga i jeśli należysz do tego grona, to ten odcinek jest dla Ciebie, bo właśnie o tym, jak sobie z takim paraliżem wykonawczym radzić, chcę opowiedzieć. Na wstępie jednak zaznaczę, że nie jestem lekarzem psychiatrii, jestem studentką psychologii. Tematyką A D H D interesuję się od wielu, wielu lat, a także na swoim koncie mam liczne godziny współpracy z klientkami, u których zdiagnozowano A D H D, a z którymi pracowałam nad zarządzaniem czasem, nad wypracowaniem tej umiejętności i nad umiejętnością planowania. I to, o czym dzisiaj powiem, jest oparte o różnego rodzaju materiały, między innymi ze stron takich jak Health Cleveland Clinic, Embark B H czy Choosing Therapy kropka com oraz innych materiałów źródłowych, takich jak książka A D H D, psychoterapia poznawczo-behawioralna A D H D nastolatków i dorosłych, książka Emocjonalne wsparcie dla kobiet z A D H D czy Psychologia, kluczowe koncepcje, tom pierwszy. Tych źródeł jest znacznie więcej, nie będę ich tu wszystkich wymieniać. Jednak chciałam uczulić, że jeśli Ty czujesz, że potrzebujesz profesjonalnej pomocy i że sama sobie z pewnymi rzeczami nie radzisz, to po pierwsze żaden wstyd i nic z tobą nie jest nie tak, a po drugie warto jest zasięgnąć opinii profesjonalisty i poszukać własnych informacji, a także znaleźć osobę, z którą będziesz się czuła komfortowo, poruszając właśnie takie tematy. No to skoro słowem wstępu już wiele zostało powiedziane, to jeszcze tylko się przedstawię i przechodzimy do odcinka. Cześć, ja nazywam się Joanna Dąbek i jestem specjalistką z zakresu zarządzania czasem oraz przyjemnej produktywności. Pokazuję, jak działać bez żelaznej samodyscypliny i bez polegania wyłącznie na motywacji. Tak jak już wiesz, jestem także studentką psychologii, która jest niesamowicie zainteresowana tematyką A D H D, a zwłaszcza zarządzania czasem w A D H D i ogólnie takiej produktywności w A D H D.
Zgłębiam go, tak jak już powiedziałam, od wielu, wielu lat i wiedzą, którą zdobywam, chcę dzielić się także z Tobą. Może na początek warto jest powiedzieć, czym w zasadzie A D H D jest. A D H D to zespół nadpobudliwości ruchowej z deficytem uwagi, który według podręcznika diagnostycznego D S M pięć obejmuje trzy podtypy. I to będzie podtyp z przewagą deficytu uwagi, podtyp z przewagą nadaktywności ruchowej i impulsywności, ale też podtyp mieszany. Dlatego też warto pamiętać o tym, że A D H D u każdej osoby będzie wyglądało troszeczkę inaczej i z innymi wyzwaniami będą się dane osoby zmagać. I to jest problem, który bardzo często swoje początki ma w dzieciństwie, ale to wcale nie oznacza, że każda osoba będzie miała właśnie te takie cechy związane z nadpobudliwością. Bo tak długo się kojarzyło A D H D jako często niespokojnego chłopca, który cały czas się wierci albo biega po korytarzu i nie może usiedzieć w miejscu. No a to nie do końca tak jest. Nie tylko takie zachowania świadczą o tym, że ktoś może mieć A D H D. Co ciekawe, w A D H D mogą wystąpić też takie trudności, jak na przykład problem z regulacją emocji, dokładnie zaburzenie regulacji emocji, czyli Rejection Sensitivity Dysphoria, choć teoretycznie emocjonalności, tak samo jak paraliżu, nie ma w klasyfikacji medycznej. Żeby tak więc zebrać to, co powiedziałam w klamrę, to zacytuję tutaj fragment właśnie z książki Emocjonalne wsparcie dla kobiet z A D H D i zaczynam teraz. A D H D to uwarunkowany genetycznie zespół objawów neurobehawioralnych, który przez całe życie towarzyszy danej osobie, prowadząc do odmienności w zakresie struktury i chemii mózgu oraz jakości komunikacji i poziomu pobudzenia układu nerwowego, co z kolei powoduje zaburzenia funkcji wykonawczych. A funkcje wykonawcze to właśnie planowanie, ustalanie jakiejś sekwencji działań, a następnie realizowanie tych działań zgodnie z planem. I właśnie paraliż z funkcjami wykonawczymi ma bardzo dużo wspólnego, bo paraliż A D H D znany jest również jako dysfunkcja wykonawcza lub paraliż zadaniowy. On odnosi się właśnie do niezdolności do inicjowania, kończenia lub też podtrzymywania zadań z powodu takiego uczucia niepokoju, wręcz przytłaczającego uczucia niepokoju, stresu lub też zmęczenia psychicznego. I absolutnie nie należy ignorować takich uczuć. One mogą być wyniszczające i powodować obniżenie samooceny albo dawać takie uczucie porażki. Dlatego jeśli często doświadczasz paraliżu wykonawczego, no to czas najwyższy mu się przyjrzeć i czas najwyższy zwrócić też uwagę, jakie emocje i uczucia mu towarzyszą. Taki paraliż może mieć też bardzo, bardzo dużo wspólnego z uczuciem wstydu. I według terapeutki Lauren Dissner paraliż A D H D jest spowodowany właśnie takim połączeniem problemów z priorytetyzacją, a także strachu oraz uczucia wstydu. Bo jest spora szansa, że przez większość swojego życia wstydziłaś się za to, że nie jesteś w stanie usiedzieć w miejscu, albo za to, że ciężko jest ci się skupić i ktoś, może nauczyciele lub jacyś opiekunowie, bliskie osoby mówiły ci, że wystarczy się skupić i czego ty nie rozumiesz w tym, co się do ciebie mówi, co ci się tłumaczy, albo doradzały, żebyś wyszła pięć minut wcześniej. W takim razie na pewno zdążysz na spotkanie, a dla ciebie te rzeczy wydawały się być trudne, praktycznie nierealne do zrealizowania. No i co za tym idzie, to uczucie wstydu narastało. A teraz przez to, że nie chcesz się wstydzić, dużo ciężej ci zacząć jakieś zadanie, bo obawiasz się, obawiasz się, że nie dowiedziesz, że będzie ci ciężko, będzie ci trudno, albo spotkasz się z krytyką. I to nie muszą być obawy uświadomione, one mogą także mieścić się w twojej podświadomości. Co więcej, są różne rodzaje paraliżu, bo może być paraliż mentalny, czyli pojawia się on wtedy, kiedy masz takie poczucie przeciążenia poznawczego. Możesz też mieć uczucie mgły mózgowej i ten paraliż będzie Ci utrudniał zdolność koncentracji, będzie Ci utrudniał przetwarzanie informacji. Może będziesz miała wrażenie, że właśnie docierają do Ciebie różnego <laughs> rodzaju bodźce, ale nie zatrzymują, tutaj robię cudzysłów palcami, nie zatrzymują się one w Twoim mózgu. Możesz mieć też paraliż wykonawczy, doświadczać paraliżu wykonawczego, czyli rozpoczęcie danego zadania może być dla Ciebie bardzo trudne, na przykład dlatego, że ciężko Ci się jest zmotywować, ciężko Ci jest znaleźć właśnie jakąś przyjemność w tym zadaniu. Może masz trudność z ustaleniem priorytetu, albo po prostu czujesz się przytłoczona tym, ile jest od Ciebie wymagane. No i jest też paraliż decyzyjny. I to jest taka trudność, którą możesz zaobserwować właśnie w momencie, kiedy masz podjąć jakąś decyzję, a przy planowaniu czy przy ustalaniu priorytetów, no jednak te decyzje trzeba podejmować. On może się także pojawić, kiedy masz do wyboru wiele opcji, bo ta różnorodność możliwości z jednej strony okej, Całkiem fajnie, że jest, ale z drugiej strony może być bardzo przytłaczająca. Dlatego ja też o tym dość często mówię, kiedy mówię o planowaniu i o podejmowaniu decyzji, żeby jednak ograniczać sobie ilość opcji, którą mamy, bo zbyt duży wybór to też nie jest dobry wybór. No i oczywiście wszystkie te rodzaje mogą prowadzić do zwlekania, do unikania wykonywania jakichś zadań lub mogą prowadzić do tego, że nadmiernie będziesz polegać na innych osobach, żeby podejmowały za ciebie decyzje albo żeby coś za ciebie zrobiły. Jak chodzi o to, ile trwa paraliż, jak długo trwa paraliż, no ciężko powiedzieć, bo to może być sprawa na kilka godzin, a może być czasem sprawa na kilka dni, czy nawet tygodni. I pewnie już zorientowałaś się, słysząc to, co już powiedziałam, że taki paraliż wykonawczy ma wiele wspólnego z prokrastynacją. W zasadzie idą razem ramię w ramię albo trzymając się za ręce. Więc teraz chciałabym Ci przedstawić kilka technik na to, jak przezwyciężyć taki właśnie paraliż, jak przezwyciężyć pewnego rodzaju prokrastynację i zacząć działać, ale bez presji, takiej bardzo silnej presji, bez zmuszania się, a raczej za pomocą takiego delikatnego ponaglenia, takiego, wiesz, szturchnięcia się, bo mówienie sobie muszę, powinnaś i ogólnie negatywny self-talk tutaj w niczym nie pomoże, a może zaszkodzić. No dobra, no to przechodzimy do konkretów, czyli do takich pierwszych kroków, które możesz podjąć, jeśli zaczynasz doświadczać paraliżu. Przede wszystkim, jeśli jesteś w takiej sytuacji, że naprawdę utknęłaś, wręcz czujesz, że fizycznie utknęłaś, zwinęłaś się na kanapie pod kocem i ciężko ci jest wstać. Albo, tak jak już wcześniej mówiłam, leżysz na łóżku, gdzieś tam przykryta może kołderką, z telefonem w ręce i wiesz, że są rzeczy do zrobienia, ale naprawdę nie możesz się ruszyć. Co wtedy? Pierwsza rzecz, poruszaj się, ale nie na zasadzie wstań i wykonaj jakąś aktywność fizyczną, tylko zacznij ruszać swoim ciałem. Zablokuj telefon i zrób kilka obrotów nadgarstkami. Następnie zacznij robić kilka obrotów stopami. Możesz też podnieść nogi do góry i zrobić tak zwany rowerek, albo gdzieś tam poruszać ramionami, poruszaj głową na boki. Chodzi o to, żebyś wprowadziła swoje ciało w ruch. I w momencie, kiedy to zrobiłaś, możesz użyć choćby reguły pięciu sekund, żeby podnieść się z łóżka. Reguła pięciu sekund polega na tym, że odliczasz w tył, koniecznie w tył, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, hop, wykonujesz konkretną czynność.
Działa ona dlatego, że nasz mózg spodziewa się, że po zakończeniu odliczania nastąpi jakaś akcja i w tym przypadku Ty decydujesz o tym, jaka ta akcja będzie. A co więcej, nie masz czasu, żeby się przekonać, na zasadzie negocjować sama ze sobą, żeby zrobić coś innego. Czyli na przykład, a jeszcze pięć minut scrollowania. W momencie, kiedy wstałaś, to jest ta chwila, w której idziesz wykonać jedno zadanie, ale tylko jedno zadanie. Nie myślisz o wszystkim, co Cię czeka, myślisz tylko i wyłącznie o kolejnym kroku. Czyli możesz nawet sobie powtórzyć, w tym momencie nie skupiam się na niczym innym, w tym momencie idę się tylko napić wody. I ogólnie napicie się wody to jest dobra czynność na start. No bo ściągasz tą szklankę, nalewasz sobie wodę, więc trochę się już poruszasz, kilka kroków zrobisz. Plus samo napicie się wody nawodni Twój organizm, przyspieszy delikatnie krążenie, więc też fizycznie się lepiej poczujesz. No i oczywiście w ten sposób dbasz też o swoje podstawowe potrzeby. I po tym, jak napijesz się tej wody, znów powtórz sobie, ok, teraz zajmę się tym i tylko tym, nie myślę o niczym więcej. Możesz to mówić na głos, żeby przypominać sobie, jaki jest plan, tutaj znowu cudzysłów plan, i co będziesz robić w kolejnych krokach. Możesz sama siebie prowadzić przez kolejne kroki. Na przykład zobaczysz, że masz strasznie dużo naczyń w zlewie i one Cię denerwują. W takim wypadku powtarzaj sobie, teraz rozładuję zmywarkę. Teraz jest moment na rozładowanie kubków. Teraz jest moment, w którym odłożę talerze. A następnie zapakuj brudne naczynia do zmywarki. To też możesz sobie oczywiście na głos powiedzieć. To tak naprawdę jest też kolejnym krokiem, żeby przezwyciężyć paraliż wykonawczy, czyli przygotowanie swojego otoczenia. I zajęcie się kuchnią to jedno. Po drugie, możesz też iść do pokoi i zebrać brudne naczynia i wstawić je do zlewu. I to też sobie tutaj powtarzaj. W tym momencie zbieram tylko i wyłącznie brudne naczynia. Nie skupiam się na niczym innym, bo bardzo łatwo jest się zdekoncentrować w momencie, kiedy wejdziesz do pokoju i zobaczysz jakiś inny przedmiot, który też powinien zostać przełożony, albo coś innego przykuje Twoją uwagę. Dlatego mów do siebie, co teraz robisz. I w momencie, kiedy zajmiesz się jednym pomieszczeniem, możesz przejść dopiero do kolejnego i na przykład postawić pranie. O zmywarce i pralce mówię nieprzypadkowo, a to dlatego, że te sprzęty wykonują pewną pracę za Ciebie. Ty im tylko pomagasz, ale teoretycznie nie musisz Ty zmywać naczyń, nie musisz Ty robić prania. Więc to już da takie poczucie sprawczości, że okej, tutaj naczynia się myją, tu pranie się robi, a ja Mogę działać nad czymś innym. Oczywiście możesz też stworzyć sobie pewnego rodzaju wyzwania. Zwłaszcza u osób z A D H D wyzwania świetnie działają. Czyli powiedzmy przy zbieraniu tych naczyń możesz sobie ustalić jakiś system punktowy. Jeden talerz dziesięć punktów, jeden kubek pięć punktów i tak dalej. I zobaczyć, ile punktów możesz zliczyć, zbierając naczynia choćby z różnych pomieszczeń, czyli to, o czym powiedziałam wcześniej. Oczywiście możesz też sobie stworzyć inne wyzwania, jak na przykład porządkowanie biurka na czas albo sprzątanie, ale tylko przez określoną długość piosenki i tym podobne. Cokolwiek, co działa na Ciebie dobrze. U mnie, zauważyłam, <laughs> bardzo dobrze sprawdza się słuchanie muzyki typu trance albo techno w momencie, kiedy zbyt dużo dzieje się w mojej głowie. Pomaga mi to z jakiegoś powodu wyłączyć myślenie i skupić się tylko właśnie na tej kolejnej czynności. Może i Ty masz jakieś rzeczy, których lubisz słuchać, ale które nie wyciągają Twojej uwagi. To jest tutaj ważne, żeby nie puszczać sobie czegoś bardzo angażującego, co będziesz chciała oglądać, bo wtedy łatwo o rozproszenie. I w momencie, kiedy ogarniesz, powiedzmy tutaj tą zmywarkę, czy pralkę, czy to sprzątanie biurka, czy zbierzesz śmieci, a może zbierzesz wszystkie ubrania, które gdzieś tam były porozrzucane po mieszkaniu w jedno miejsce. Kiedy już te rzeczy zrobisz, zapisz sobie na kartce czy w aplikacji, co udało Ci się zrobić. I tutaj wstanie z łóżka, zaprzestanie scrollowania mediów społecznościowych, napicie się wody i wykonanie czynności, to wszystko powinno tam trafić. Spójrz na to, no i zastanów się, jak się z tym czujesz. Przypuszczam, że całkiem dobrze. Wspominam o tym zapisaniu nie bez powodu, bo pozwala ono dostrzec pewne osiągnięcia, a nie tylko skupiać się na tych zadaniach, które gdzieś nie zostały dowiezione lub które na Ciebie czekają. Skoro już wprawiłaś się w ruch i mniej więcej masz ogarniętą przestrzeń i też nic nie wyrywa aż tak mocno Twojej uwagi, bo nie włączyłaś bardzo angażującego serialu czy nawet muzyki, teraz możesz się zabrać za działanie nad jakąś konkretną czynnością. Co więcej, już masz małe sukcesy za sobą, czyli teoretycznie poziom dopaminy powinien troszkę u Ciebie wzrosnąć i powinnaś mieć więcej siły i energii do działania. Niekoniecznie tak jest. Czasem może być tak, że to przygotowanie otoczenia będzie już samo w sobie bardzo męczące, ale jest spora szansa na to, że teraz wykonanie konkretnej czynności przyjdzie Ci nieco, chociaż odrobinę łatwiej. I żeby przezwyciężyć niechęć do tej czynności, przede wszystkim zapisz na kartce, ale tak, żebyś miała to przed oczami, co Ty w zasadzie chcesz zrobić i jakie zadania są do odhaczenia, żeby ten Twój projekt czy ta większa rzecz do zrobienia miała prawo mieć miejsce i miała prawo się zadziać i Ty, żebyś mogła ją zrealizować. W momencie, kiedy widzisz te zadania przed sobą, skup się tylko i wyłącznie na pierwszym zadaniu. Jeśli ciężko Ci jest to zrobić, bo widzisz wypisane wszystkie w kolejności, kartkę obróć, a na takiej sticky note, na karteczce samoprzylepnej zapisz tylko i wyłącznie to jedno zadanie. Co ważne, unikaj słów muszę i powinnam. Raczej wychodź z założenia, że robię coś, bo mogę to zrobić, a nie dlatego, że muszę to zrobić. I jeszcze zanim zaczniesz działać, zaplanuj sobie nagrodę. Na przykład po trzydziestu minutach wykonywania tego zadania zrobię sobie kawę z syropem waniliowym. Albo po czterdziestu minutach wykonywania tego zadania zabiorę siebie na spacer. Tutaj ważne jest to, żeby Twoja nagroda nie triggerowała potencjalnie jakichś innych zaburzeń czy też trudności oraz nie bojkotowała Twojego sukcesu. Możesz też uczynić to zadanie wyzwaniem, o tym mówiłam też chwilę wcześniej, ale możesz w jakiś sposób ograniczyć je czasowo czy też ilościowo. Możesz również zastosować wybraną metodę, jak na przykład Pomodoro, czy znowu regułę pięciu sekund, żeby usiąść do działania, albo też metodę tylko spróbuję, czyli powiedzieć sobie tylko spróbuję zacząć pisać ten raport, albo tylko spróbuję stworzyć post na Instagram i zobaczyć, co dalej z tego wyniknie. I tutaj na koniec mam jeszcze jedną bardzo, bardzo, bardzo ważną uwagę, więc posłuchaj i zapamiętaj. Ja wiem, że w momencie, kiedy zmagasz się z paraliżem, to wszystko wydaje się być ważne i pilne, ale pamiętaj, proszę pamiętaj, że lepiej jest zrobić cokolwiek, niż zbyt długo myśleć o tym, co jest tą właściwą, odpowiednią rzeczą do zrobienia. Bo wtedy w konsekwencji i upływa więcej czasu, i mniej rzeczy jest zrobionych. A jeśli nad tym się aż tak nie zastanawiasz, tylko zaczniesz działać, łatwiej ci będzie potem wbić się w ten rytm, no właśnie, odpowiednich już działań. Ja nie mówię, żeby nie wybierać sobie priorytetów, bo priorytety są bardzo ważne. Chodzi mi raczej o to, że w sytuacji, kiedy doświadczasz paraliżu wykonawczego, lepiej jest zacząć robić coś, niż nie robić kompletnie niczego i pozwolić na to, żeby te wyrzuty sumienia osiadały coraz bardziej i bardziej. Ważny jest oczywiście także dialog wewnętrzny i to, jak do siebie mówisz, jakich słów używasz, bo on może być Twoim wrogiem, ale może też być Twoim największym sprzymierzeńcem. A jeszcze tak na sekundę wracając do priorytetów, jest bardzo fajna metoda, która myślę, że przypadnie Ci do gustu, jeśli y, lubisz wszelkiego rodzaju gry.
Czyli jeśli nie wiesz, co zrobić i od czego zacząć, a chciałabyś zacząć jednak od takiej właśnie bardziej priorytetowej, ważniejszej czynności, to zastanów się, co jest Twoim main quest, czyli takim głównym wyzwaniem w grze zwanej dzisiejszy dzień, a co jest Twoim side quest, czyli co jest Twoimi wyzwaniami pobocznymi. I w ten sposób możesz skupić się na tym głównym wyzwaniu, na tej głównej misji dnia, jednocześnie czasem odchodząc na te takie, wiesz, misje poboczne, ale mając w głowie, że na misję dnia masz w jakiś sposób ograniczone zasoby, na przykład ograniczony czas. I dodanie takiego elementu gry do codzienności może sprawić, że będzie ona bardziej atrakcyjna, bardziej interesująca i też, że chętniej będziesz działać. Na ten temat mogłabym jeszcze mówić i mówić, ale chciałam, żeby ten odcinek był mocno praktyczny i żebyś w zasadzie od razu mogła zacząć wykorzystywać wskazówki, które tutaj zamieściłam w swojej codzienności, jeśli tylko masz na to ochotę. Dlatego na tym poprzestanę. Życzę Ci powodzenia w działaniu oraz trzymaj się. Hej!